Cześć kochani, witajcie. Dziś zapraszam Was na recenzję następcy bardzo popularnej serii smartfonów. Mówię o Samsungu Galaxy A55 5G, a piąteczki wiadomo u nas zawsze sprzedawały się dobrze. To posłuchajcie, co sądzę o tym właśnie smartfonie. Na początek dwa słowa o zestawie, dosłownie dwa, bo w zestawie oczywiście ładowarki nie ma, jest tylko przewodzik i igiełka do otwierania gniazda na karty. Bardzo słabo pod tym względem niestety. Bardzo mi się to nie podoba i nie popieram takich ruchów. Na szczęście pudełko jest małe, jedyny plus tej sytuacji. A sam telefon prezentuje się tak i prezentuje się moim zdaniem prawie że całkiem ładnie. Na temat designu mam bardzo mieszane odczucia, bo tył wygląda bardzo dobrze. Wygląda to ładnie, jest świetnie zmontowany, jakość użytych materiałów jest znakomita. Bardzo ładnie wkomponowany aparat fotograficzny, kolor też jest ładny, wszystko tu fituje. Może jedynym minusikiem jest to, że bardzo szybko ten tył się brudzi, jak zresztą właśnie, o, widzicie? Jeden dotyk, już zostały ślady. Ten telefon ma prześliczne boczne ścianki, naprawdę super rozwiązanie z tą wypukłością na wysokości przycisków. Po pierwsze, doskonałe podparcie dla palucha, gdy trzymamy telefon. Mega wygodna rzecz. Po drugie, świetnie to wygląda. Przez cały bok biegnie i dookoła w zasadzie faktura szczotkowanego metalu, a tu łagodnie mamy taki podszlifik piękny. O, popatrzcie. Przechodzi w matowy metal. Oczywiście to jest metalowa rameczka, jak widzicie zresztą. I jest to naprawdę bardzo ładny telefon. Bardzo ładny, ale niestety, kochani, czar pryska, kiedy odwrócimy go na front. No bo tu ramy jak wokół Mony Lizy. Bardzo grube ramki jak na obecne czasy. Co prawda w miarę symetryczne, no tutaj też jest różnie, ale moim zdaniem trochę psują bardzo dobre wrażenie płynące z designu tego telefonu. Gdyby były węższe ramki, ten telefon po prostu wyglądałby sztosowo, a tak to niestety tutaj to wrażenie troszeczkę we mnie zostało zaburzone, dlatego mówię, mam bardzo mieszane odczucia na temat designu telefonu, bo tu z każdej płaszczyzny mi się podoba poza frontem. Szkoda, że ten front tak wyszedł, natomiast sam wyświetlacz, no czemuż by nie? Wyświetlacz jest oczywiście AMOLEDowy, jest ciutkę większy niż w poprzednich generacjach, bo ma 6,6 cala, poprzednio to było 6,4 tam z kawałkiem. Oczywiście wszystko zależy, czy mierzymy tutaj też zaokrąglonym narożniczkiem, czy nie. Ten, jak widzicie, ma rożki zaokrąglone. Ma też dziureczkę na aparat fotograficzny do selfie i oczywiście jest AMOLEDowy. Tak samo oczywiste jest to, że ma rozdzielczość Full HD i adaptacyjne odświeżanie regulowane do 120 Hz. I w zasadzie jest to rzecz dosyć typowa, natomiast sam wyświetlacz jest jak najbardziej w porządku. Mógłbym się może troszeczkę pozrzymać, że jeszcze gdyby był ciutkę jaśniejszy, to byłby jeszcze lepszy, ale generalnie spisuje się naprawdę dobrze w codziennej eksploatacji i nie mam do niego absolutnie żadnych zastrzeżeń, poza jego wyglądem. No mówię, przez tą ramkę tak Tak trochę trąci mi myszką, ale może to jest tylko takie moje subiektywne odczucie. W każdym razie mógłby być jeszcze ładniejszy z węższą ramką i jeszcze trochę wyższą jasnością. Natomiast podkreślam, ta jasność wystarczy w 90% przypadków, bo nawet słoneczne dni korzystało mi się z tego telefonu całkiem komfortowo. Pod ekranem oczywiście znalazł się czytnik linii papilarnych. Znajduje się on troszeczkę zbyt nisko, jak widzicie. Dla mnie lepiej by było, gdyby znajdował się trochę wyżej, ale do jego działania w zasadzie nie mam większych zastrzeżeń. Jest to najszybszy czytnik, z jakim miałem do czynienia i najbardziej precyzyjny, ale ogólnie czepiać się zanadto do niego nie zamierzam, podobnie jak do rozpoznawania pysia. Jest i po prostu działa, robi swoje. Tutaj większych wymagań też mieć nie możemy. Wszystko jest w jak najlepszym w porządku jak dotąd. Bardzo w porządku jest również to, że obudowa nie tylko jest bardzo dobrze zmontowana i wykonana z dobrych materiałów, ale ekran nam chroni szkło Victus Plus, a całość jest chroniona przed wilgocią i pyłami na poziomie IP67. Zatem nawet jak Wam ten telefon wpadnie na chwilę do wody, czy przyłapie Was ulewa w plenerze, to nic złego się wydarzyć nie powinno. Jak wygląda wnętrze tego telefonu? Tu się niektórzy pewnie skrzywią, bo powiem Wam, że w środku jest Exynos 1480, wspierany przez typowe dosyć 8 GB RAMu i 128 albo 256 pamięci wewnętrznej, którą, uwaga, można powiększyć kartą microSD. Mamy hybrydowy slot dual SIM albo jeden SIM i microSD. Bardzo, bardzo pięknie, bo po prostu mamy wybór. Oczywiście nie ma obowiązku korzystania z karty pamięci, ale jeżeli ktoś chce powiększyć pamięć, to może i fajnie, że Samsung dał taką możliwość. No i wspomniany Exynos. I powiem Wam tak, ja jestem z niego bardzo zadowolony. Wydajność jest w porządku, to nie jest flagowiec, to jest średniak, pamiętajcie o tym, ale wyniki wykręca całkiem fajne. Dla lubujących się w cyferkach, no to ponad 700 tysięcy w Antutu, czyli dobry, średni poziom, ale nie to jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że ten skurczybyk się nie grzeje, a stabilność jego pracy jest naprawdę powalająca, bo cały czas porusza się w granicach 90 kilku procent wydajności. 98,9 to jest ten słabszy jego wynik. Także stabilność pracy naprawdę godna pochwały, godna odnotowania, czyli to jest telefon przystosowany do długotrwałego, pełnego obciążenia mocą obliczeniową i tu nic złego się nie dzieje w nim. Także pod tym względem naprawdę zrobił na mnie świetne wrażenie i myślę, że większość z jego nabywców z wydajności będzie zadowolona i w zasadzie tego to jestem pewien. Większość nabywców myślę, że będzie również zadowolona z interfejsu Samsunga. To jest typowy interfejs znany już nam dobrze One UI w tej chwili w wersji 6.1 na bazie Androida 14 naturalnie. No i mamy tutaj to, co wielu z Was lubi, wielu z Was oczekuje, a co zapewnia Samsung: długie wsparcie. Ten telefon dostanie nawet jeszcze Androida 18, a do tego będzie przez 5 lat wspierany w zakresie zabezpieczeń, ale wszyscy dobrze wiemy, że u Samsunga to jest termin czysto umowny, bo zdarza im się jeszcze starsze telefony w ramach krytycznej aktualizacji update'ować. Także długie wsparcie to będzie na pewno zaleta tego interfejsu, a resztą zalet jest chociażby to, że interfejs jest prosty, przejrzysty, Dopracowany, bez kiksów, bez wpadek, tu wszystko jest tip-top. Myślę, że niczego nie zabraknie, natomiast rozczarowani mogą być jedynie ci, którzy lubią czystą postać interfejsu. Tu jednak trochę preinstalowanych apek jest, ale bez obaw. Śmieci Samsung tutaj nie wkłada, dodaje trochę od siebie, ale generalnie wszystko z ładem, układem i sensem. Są oczywiście typowe opcje służące personalizacji i to, co ja najbardziej lubię, Smart Switch, czyli aplikacja pozwalająca bezproblemowo przenieść się z jednego telefonu na drugi, a w przypadku akurat tej oferowanej przez Samsunga działa to po prostu znakomicie. Zatem kolejne plusy ten telefon ma u mnie za interfejs. Natomiast jeżeli chodzi o akumulator, to jest podobnie jak z designem. Znowu mam mieszane odczucia, bo z jednej strony sam akumulator jest jak najbardziej ok. Ma pojemność 5000 mAh, czyli typową. Wystarczy to na spokojnie cały dzień praktycznie oglądania filmów. Prędzej wypadniecie niż ten telefon, bo ponad 10 godzin i później już mi się nie chciało nawet sprawdzać. W praktyce wystarczy to na przykład na cały dzień oglądania wideo. Po 10 godzinach bateria zjechała mniej więcej o połowę, a potem to wyłączyłem, bo już ja wymiękłem, a telefon nie i myślę, że tak będzie też w waszym przypadku. Prędzej wy wymiękniecie na koniec dnia niż ten smartfon. Cały dzień pracy, nawet powiedzmy takiej bardziej wytężonej, spokojnie myślę, że ta bateria wam zapewni, a przy takim bardziej zbilansowanym użytkowaniu to i 2 dni pociągnie, czyli wyniki dosyć typowe dla współczesnych smartfonów, ale dobre. Podkreślmy to. Natomiast niestety z ładowaniem, no to 25-watowe ładowanie typowe dla Samsunga. Ja nie jestem z tego zadowolony, bo tak jak już parokrotnie opowiadałem, chciałbym mieć jedno i drugie, czyli chciałbym mieć możliwość włączenia w razie mojej nagłej potrzeby super szybkiego ładowania, naładować telefon w kwadrans, a na co dzień faktycznie lepiej jest ładować i zdrowiej dla baterii wolniej. I okej, Samsung tak myślę to będzie wyjaśniał, natomiast brakuje mi tego super szybkiego ładowania, nie ukrywam. No i oczywiście brakuje mi też ładowarki w zestawie, powtórzę to jeszcze raz, i za to Samsunga, no mówię wprost, hejtuję i nie podoba mi się ten. Nawet we flagowcach zabierają, no i już, jeżeli już nawet średniak nie ma ładowarki, no nie, jest to słabe. Po prostu, słuchajcie, moim zdaniem jest to słabe, nie powinno mieć miejsca. Ma natomiast miejsce coś innego, za co z kolei Samsunga lubię. Dobre są zdjęcia. Aparaty fotograficzne A55 5G są po prostu dobre. I to nawet nie tylko dobre jak na klasę średnią, ale one nawet dałyby radę zebrać niezłą notę w klasie wyższej. Oczywiście nie najwyższą, ale nie byłoby obciachu. Główny aparat ma 50 megapikseli i optyczną stabilizację oraz przysłonę 1.8, czyli dość typowo. Szerokokątny jest nieco lepszy od typowego, bo jest 12-megapikselowy z przysłoną 2.2, a nawet aparat makro jest lepszy niż w przeciętnym średniaku, bo ma 5 zamiast 2 megapikseli.
Jeżeli chodzi o aparat do selfie, też jest niebiednie, bo mamy 32 megapiksele, czyli całkiem fajny zestaw aparatów. Mówię, nawet nie byłby obciachowy w klasie flagowców, wśród średniaków jest naprawdę na dobrym poziomie. I oczywiście na dobrym poziomie są również zdjęcia. To jest Samsung w każdym calu, nie zawodzi. Może nie są to zdjęcia najwybitniejsze na rynku, ale są naprawdę bardzo dobrej jakości i no nie mam się do czego przyczepić. Kolory, szczegóły, dynamika, kontrast, wszystko jest w jak najlepszym porządku. Tutaj naprawdę nie mam się do czego przyczepiać absolutnie. Trochę na siłę mógłbym się przyczepić do tego, że kolory są dosyć intensywne, lekko podbite, ale kurczę, ja akurat takie lubię, takie mi się zdjęcia podobają, a myślę, że większości z Was również fajne kolorki po prostu będą się podobać. Są takie miłe dla oka, takie leciutko podkręcone. Oczywiście aparat szerokokątny również zapewnia całkiem dobre zdjęcia, ustępując jednak nieco głównemu. Mamy tutaj nieco gorsze odwzorowanie detali w narożach ekranu szczególnie, ale nie ma deformacji obrazu, to podkreślmy. Zdjęcia nocne też oczywiście wychodzą już zauważalnie słabsze, zatem przy fotografii nocnej proponuję trzymać się raczej głównego obiektywu. Niemniej te zdjęcia są nadal oglądalne i, co ważne, odwzorowanie kolorów nie różni się znacząco od odwzorowania, jakie uzyskujemy w głównym aparacie. Czyli w zasadzie jak sobie zrobimy zdjęcie szerokokątne i aparatem głównym, kolory będą oddane podobnie i chyba w sumie o to chodzi i ja za to zawsze lubiłem telefony Samsunga. Wracając jeszcze na chwilę do obiektywu głównego, producent proponuje nam tam jeszcze dwukrotne przybliżenie. Pamiętajmy, że jest ono już cyfrowe, ale też jest niezłe. Natomiast proponuję już poza te dwukrotne, proponowane chyba nie bez powodu przez producenta, nie wykraczać, no bo dalej to już mamy typowy cyfrowy zoom. No jest jeszcze makro. 5 megapikseli to nadal nic oszałamiającego, ale na pewno lepiej niż dwójeczka. No i to po prostu widać na zdjęciach. Ten aparat makro po prostu jest i robi swoje. Z efektów zdjęć makro myślę, że też będziecie zadowoleni. Podobnie jak z selfiaczków. Tu tylko trzeba uważać na nadmierne prześwietlenie tła, bo kiedy faktycznie jesteście na bardzo jasnym tle, to tak jak większość aparatów do selfie, ten również to tło troszeczkę prześwietli, ale zawsze może tu pomóc trochę HDR. No i wideo. Jeżeli chodzi o wideo, również jest bardzo dobrze. Co prawda zabrakło nagrywania w 4K w 60 klatkach na sekundę, jest tylko 30 klatek 4K, ale jakość filmów jest też naprawdę bardzo dobra. Stabilizacja robi robotę, detale są świetne, płynność jest świetna, dźwięk jest świetny, te filmy są naprawdę bardzo dobrej jakości. No wiadomo, nie jest to flagowiec, więc te 60 klatek 4K można sobie odpuścić, myślę, w przypadku średniaka, natomiast nadal filmy są w punkt. Absolutnie nie mam się do czego doczepić. Co więcej, oczywiście można się przełączać pomiędzy obiektywami bez przerywania nagrywania. No i oczywiście można nagrywać zarówno przodem, jak i tyłem jednocześnie, jakby ktoś vlogował. Także dla vlogerów ten telefon też będzie fajny, szczególnie że stabilizacja naprawdę robi robotę.
Kompletnie nie mam się do czego przyczepiać w dziedzinie filmowania i do interfejsu fotograficznego też absolutnie żadnych zastrzeżeń nie mam. Prosty, czytelny, przejrzysty, z możliwością edycji trybów, ułożenia ich w pożądanej przez nas kolejności. Na koniec jeszcze króciutko słów kilka o komunikacyjnej stronie tego smartfona. Wszystko jest w jak najlepszym porządku, niczego nie brakuje. Przypomnę, że mamy możliwość korzystania z Dual SIM, no chyba że używamy karty microSD, ale nawet wtedy możemy mieć dwie karty, z tym, że jedna musi być eSIM-em, bo musicie wiedzieć, że eSIM ten telefon również wspiera. Wszystkie moduły łączności działają tak jak należy, absolutnie nie mam się do czego przyczepić, jakość dźwięku jest super i nawet niezłe są głośniki stereo. Co prawda stereo jest niesymetryczne, bowiem jeden głośnik jest wiadomo na dole, drugi wiadomo w słuchawce, ale brzmią one naprawdę czysto, przyjemnie dla ucha, nieagresywnie, nie metalicznie, nawet pojawia się lekki basik. Bardzo fajne, a gdybym musiał na coś ponarzekać, to na brak mini jacka. Takiej wisieneczki na torcie zabrakło niestety. Natomiast dźwiękowo ten telefon również jest na bardzo dobrym poziomie. I ogólnie poziom tego telefonu jest naprawdę dobry i no trzeba powiedzieć, po prostu Samsung trzyma poziom. Ten średniak to na pewno jeden z lepszych średniaków, jakie możemy kupić na rynku. A trzeba za niego zapłacić albo 2100, albo 2300. I ja rekomenduję Wam tą wersję nieco droższą, bo tam dostaniecie dwa razy więcej pamięci wewnętrznej, czyli 256 giga. I tak naprawdę powiem Wam szczerze, że poza dość powolnym ładowaniem i powiedzmy tym, co mnie osobiście się nie podoba, czyli wyglądem frontu urządzenia, to ten telefon nie ma słabych stron. Pominę żenujący brak ładowarki w zestawie, ale tak, to są te powiedzmy trzy cechy, które mi w tym telefonie przeszkadzają. Zatem mamy raptem trzy minusy w tym jakże udanym urządzeniu. Jeżeli chodzi o stylizację, cała reszta obudowy poza frontem jest po prostu śliczna, no tylko że się szybko brudzi. Wydajność jest naprawdę spoko. Mamy bardzo dobry, dopracowany interfejs, dobre aparaty fotograficzne, w dodatku nagrywające również w dobrej jakości filmy, dobry dźwięk, dobre zaplecze komunikacyjne, dobrze pracujący akumulator, odpowiednio długo, adekwatnie do swojej pojemności. W tym telefonie prawie wszystko zagrało i w zasadzie chyba powinienem Samsungowi pogratulować tego modelu. Trzy minusy na cały telefon, w dodatku kosztujący maksymalnie 2300, to myślę, że niezły wynik i jeżeli zapytacie się mnie o fajnego, przyzwoitego średniaka, to o ile nie odrzuci Was od niego wygląd frontu, ta szeroka ramka, to myślę, że możecie go sobie śmiało kupić, a będziecie zadowoleni. To po prostu całkiem fajny smartfon z niewielkimi jedynie niedostatkami. Ale mimo to ja się już z nim żegnam i biorę się za kolejny smartfon, który dla Was przetestuję. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć.